W sobotę w hali w Turowie rozegrano kolejkę spotkań w ramach Międzywojewódzkiej Ligi Gimnazjalnej w koszykówce dziewcząt.
Dzisiaj gościmy trzy zespoły w Turowie w ramach Międzywojewódzkiej Ligi Gimnazjalnej. Jesteśmy w tej chwili po drugim meczu. W pierwszym meczu e, dziewczyny z Turowa, czyli gospodynie, e, wygrały z Basketem Miastko. W tej chwili e, zakończył się mecz Koszalina, który również z Miastkiem wygrał. I za chwileczkę odbędzie się mecz e, Turowa, czyli nasz e, z drużyną Salosu Słupsk. I ostatni mecz e, będzie Salosu Słupsk z Koszalinem.
Jak ocenia pan poziom tych rozgrywek?
Jest to liga kadecka, więc są to dziewczyny tylko z gimnazjum. Jeśli chodzi o poziom, poziom jest naprawdę wysoki. Jeśli chodzi o nasze miejsce tutaj, o miejsce Turowa w tej lidze, plasujemy się gdzieś w środku. Ja myślę, że jest to dla nas duży sukces, jeśli chodzi o drugi rok grania w tej lidze, bo gramy drugi rok w tej lidze. Ale za chwileczkę będzie bardzo ciężki przeciwnik Salos Słupsk. Jest to drużyna z pierwszego miejsca z naszej ligi. Tak więc, no tak jak mówię, poziom, poziom jest naprawdę wysoki.
Co dalej czeka na zwycięzców?
Jeśli chodzi o dzisiejszy turniej, no to tak jak mówię, jest to liga, więc rozgrywamy mecze każdy z każdym, później jest rewanż. Drużyn jest dwanaście w całej lidze i rozgrywamy je właśnie systemem taki, takich turniejów jak dzisiaj. Na sam koniec ligi, kiedy już zostaną rozegrane wszystkie spotkania, pierwsze cztery drużyny grają, grają finał, każdy z każdym i wyłaniamy zwycięzcę ligi.
Gospodynie turnieju, koszykarki Gromu Turowo, grały ze zmiennym szczęściem. Bywały momenty, w których zdecydowanie wiodły prym na parkiecie, ale chwilami też zawodziły. Gładko wygrały z Miastkiem, ale też równie gładko przegrały ze Słupskiem. Zdaniem trenera grają coraz lepiej i powoli, ale systematycznie pną się do góry tabeli. Obecnie zajmują szóste miejsce w tabeli wśród dwunastu zespołów występujących w tej lidze.